Osoba z was, moja droga ekipo, jest od miesiąca bardzo mocno wkręcana.
O nie.
Ja na pewno ja. O nie, Patecki.
Ale w Polsce chcą wejść na polski rynek, natomiast w Polsce chcą rozpocząć jakby swoją komunikację, zacząć od
Zaj... Was czy nie?
Następnie wynajęliśmy profesjonalną aktorkę. Cześć, Karol. Później stworzyliśmy brief, taki jak...
Nie! O nie!
Istnieje.
Polecę wam kefirek. O kur...
Więc Kuba, zostałeś sprankowany. A teraz możecie się odwrócić.
Nie, ej! Ja nie wiedziałem, że lepszy niż twoja ex! Ja pierd... Dobrze, że moi rodzice mieszkają po drugiej części Krakowa. Ej, zostałem tak zrobiony, ja się tak starałem, się tak spieszyłem. O kur... Ale w ogóle to wszystko było jak gdyby naprawdę ogarnięte i mi to wszystko smakowało. To jest najgorsze, że jestem...
No widać, widać!
Ej! To zastan...
Ale bardzo ładne zdjęcie, Patec. Ile będzie wisiało?
Mi się